Bardzo gorąco polecam Morfinę Szczepana Twardocha. To książka, jakiej nie czytałem od lat. Przyznam, że, że byłem zaskoczony. Byłem zaskoczony sposobem prowadzenia narracji, niezwykłym językiem, wielotorowością tej powieści i, i tym, jak został skonstruowany bohater. Bo, bo to człowiek, który tak naprawdę chce stać z boku wydarzeń, ale te wydarzenia wciągają go mimo jego własnej woli. Zostaje w nie uwikłany w, w polskość, w niemieckość, w bycie w konspiracji, w udział w, w kampanii wrześniowej jako polski Niemiec, chociaż sam mówi na wstępie, że nie cierpi mundurów i umundurowania. Jego eugeniczny teść. No i też język, jakim posługuje się autor, niezwykła lekkość i jednocześnie skomplikowaność narracji. No to wszystko powoduje, że czyta się to z zapartym tchem. Ja wiem, że to jest takie wyświechtane już określenie, ale naprawdę tak jest. Czytałem to w wersji elektronicznej i, i dopiero w Empiku zobaczyłem, jaka to cegła i zdumiałem się, że, że to zajęło mi właściwie chwilę. Polecam naprawdę serdecznie.